Pierwszy raz spotkaliśmy się w tamtym roku, jeszcze w okresie takim dość pandemicznym, mocnych obostrzeń, kiedy startowaliśmy z tym projektem stypendiów kulturalnych, stypendiów artystycznych dla młodych twórców z województwa lubelskiego. Robiliśmy to z taką dużą dozą niepewności, z zastanowieniem, czy tak naprawdę ten projekt znajdzie swoich odbiorców i czy będzie efektywnie wykorzystany. Na szczęście udało nam się tą pierwszą edycję bardzo w sposób taki dla nas no, pełen radości przeprowadzić. Nasi animatorzy rozwijają się dalej, nasi twórcy tworzą kolejne projekty.
Czujemy tą odpowiedzialność na sobie jako jeden z największych przedsiębiorców w województwie lubelskim, żeby wspierać tego rodzaju inicjatywy. One przynoszą, tak jak widzieliśmy podczas ostatniej edycji, bardzo dobre efekty i z przyjemnością się na to patrzy, gdzie rzeczywiście ludzie z taką pasją oddają się temu, co lubią najbardziej i to jest niesamowite, że widać zaangażowanie.
Bez wątpienia Lubelski Węgiel Bogdanka jawi się jako partner z jednej strony bardzo solidny, mocny, a jednocześnie taki, który ma podobną wizję rozwojową jak funkcjonujący w tym mieście uniwersytet. To znaczy, ażebyśmy wspierali się wzajemnie w różnych sferach aktywności.
Tamten rok to 15 stypendystów. To zarówno książka Nikoli Wójcik, która też z takim dużą radością mówi o tym, że pisze od małego, od kiedy była dzieckiem, ale wydać dopiero mogła ją, kiedy została stypendystką Bogdanki. Tych projektów było sporo. To była i działalność artystyczna, i koncerty, i teledyski. Spółka przeznaczyła 70 tysięcy złotych na stypendia. W tym roku w wyniku właśnie efektywności działania tego projektu nastąpił wzrost i będziemy mogli rozdysponować 100 tysięcy złotych dla naszych stypendystów, młodych ludzi między 18 a 30 rokiem życia, tutaj z województwa lubelskiego działających artystycznie lub animacyjnie. Nabór rozpoczynamy już jutro. Czas trwania tej edycji to 31 grudnia 2022.